Chcesz mieć lepszą pracę, musisz znać język obcy. Pomoże Ci w tym Studium Języków Obcych Politechniki Częstochowskiej.
Lektoraty w Studium Języków Obcych umożliwiają studentom osiągnięcie poziomu co najmniej B2 znajomości języka obcego według europejskiego systemu opisu kształcenia. Obecnie pracodawcy oczekują od absolwentów uczelni wyższych, że będą znali język obcy w dobrym zakresie i dlatego na naszych zajęciach przygotowujemy studentów do funkcjonowania w międzynarodowym środowisku pracy, jak również w życiu codziennym.
Studenci Politechniki Częstochowskiej osiągają też znaczne sukcesy językowe, na przykład Damian Szmidel, który w tegorocznej ogólnopolskiej olimpiadzie z języka angielskiego zdobył 5. miejsce, ale nie ma nic za darmo.
Angielski jest teraz jakby niezbędny na rynku pracy, tak? Jeśli chce się zdobyć jakąś lepszą posadę, jakąś taką istotniejszą, trzeba znać przynajmniej ten jeden dodatkowy język, a najlepiej jeszcze kilka. No i wiadomo, że jest to bardzo trudne, no ale w pewnym momencie trzeba zacząć. Ja angielskiego uczę się w szkole od samego początku, tak jak większość osób, ale musiałem też na to poświęcić dużo swojego wolnego czasu, żeby dojść do takiego poziomu.
Politechnika Częstochowska w swojej ofercie edukacyjnej ma również kierunki studiów, gdzie zajęcia prowadzone są w języku angielskim.